Siemanko, kurwa.
Siema, Fatyl.
Stary, powiem ci, że wkurwiłem się, jakbym teraz, kurwa, zobaczył Araba.
Stary, mało tego. Ja bym się wkurwił, jakbym teraz zobaczył, kurwa, Araba słuchającego, kurwa, niemieckiego rapu.
Stary, mało tego, ja bym się wkurwił, jakbym zobaczył Araba, który słucha niemieckiego rapu i pakuje w butelkę. O kurwa!
O kurwa!
<laughs> Ja pierdolę!
Ja pierdolę, zajeba!
Daj, kurwa!
Ale żeśmy szmatę zajebali, kurwa!
O kurwa! O ja pierdolę! Dobra, nie wychodź! Ja pierdolę, skaczemy, stary!
O ja pierdolę! Ale tu jest wysoko!
Trzy, dwa, jeden, go!
No! Musimy!
Dobra już. Dobra, schowaj tego.